Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zobaczcie, Golden się pojawił, Mateusz Damięcki.
Cześć.
Gratuluję, szapoba, się specjalnie ogoliłem tak jak ty.
O, ale czad.
Ale ja tak zawsze chodzę.
Okej.
Powiedz mi, ale dlaczego nie chcesz w tej fryzurze? Niewygodniej?
Chciałbym, ale to pogadaj z moją żoną.
A, okej, to pogadam z twoją żoną, ja zakładam czapkę, wracamy do obrazka. Mateuszu, powiedz mi, czy ty uważasz, bo ja tak uważam w 100%, że ty ścierasz łatkę tego amanta, aktora, który grał głównie w komediach albo w takich filmach obyczajowych, tego takiego wrażliwca na rzecz postaci z krwi i kości. O to tobie chodziło?
Znaczy, nie chodziło o to, żeby zrobić dobry film.
No i się udało.
Zwłaszcza jak przyszedł Cyprian Olencki, w którego oczach zobaczyłem pasję, ale nie tylko jeżeli chodzi o film, na temat filmu i jakby tematu, o którym chciał zrobić film. Przede wszystkim faceta, który kocha robić filmy i naprawdę poświęca całego siebie od początku do końca projektowi, w który wchodzi. To było jego dziecko i niebywale jak się z nim pracowało. To był facet, który miał odpowiedź na każde pytanie, a jeżeli nie miał, to razem wspólnie jej szukaliśmy. Rzadko zdarza się możliwość pracy z takim twórcą, który naprawdę nie zna kompromisu.
Twórcy tacy. Furioza. I twoja rola Goldena rozpoczyna pewien nowy rozdział polskiej kinematografii pod tytułem Kino gatunkowe. Stary, ja czekam na takie produkcje. Ja mam dosyć kina moralnego niepokoju, kina z jakąś metaforą, której ja nie rozumiem. Przychodzę do kina, chcę się dobrze bawić. Mam pościgi, mam bijatykę, mam kibiców. Ja tego wymagam od kina, ja się wychowałem na takim kinie od początku.
Czyli dobrze się bawiłeś?
Kurde, genialnie.
To się cieszę.
Jak zacząłem 2,20, mówię, o Jezu, długo. Leciało mi tak. O to tobie chodzi?
Super.
Czujesz tą taką, czujesz wagę, że kino gatunkowe w Polsce w końcu się otwiera dzięki młodym twórcom, takim jak ty, czy reżyser?
Tak. Tak. To jest kino, wydaje mi się, takie kino outsiderów w Polsce. Nie wiem zupełnie dlaczego.
Ja też nie wiem.
Bo kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych, miałem pełny wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o zobaczenie wszystkiego w kinie. Mogłem sobie wybrać. I ja osobiście w tym amerykańskim kinie zawsze szukałem dobrej zabawy i świetnej sensacji. I zawsze to dostawałem. I wydaje mi się, że kino jest po to.
Ale właśnie o to chodzi, że mnie przede wszystkim kino jest dla mnie rozrywką. I ja trzymam kciuki za to, żeby takie filmy jak Furioza powstawały dalej. Ale właśnie.
Pamiętaj, że kino jest młodszym bratem teatru, a teatr jest po to, żeby wszystko było inne niż dotąd.
Zdecydowanie.
Ja troszkę mam już rzeczywiście dosyć popełniania harakiri za każdym razem, kiedy idziemy na film. Oczywiście kocham te filmy, uwielbiam. No, polska kinematografia zbudowana jest z kina, tak jak to ty powiedziałeś, kina moralnego niepokoju, ale chciałbym mieć możliwość Zobaczenia też czegoś innego.
Stary, podrzuć mi swoją dietę, którą tutaj widać doskonale.
Nie chciałbyś. Nie chciałbyś.
Ale wiesz co, ja o to zapytam, stary, jak wyglądały przygotowania?
Nie chciałbyś.
Jak ja zobaczyłem, jak ty wyglądasz, stary, to no...
5 miesięcy ciężkiej pracy, brak cukru, którym żywi się mózg.
Czyli co, keto? Była dieta ketogeniczna, czy nie?
Ala keto. Trener powiedział, że zrezygnować całkowicie z cukru nie mogę, ponieważ wtedy, nie wiem, przestanę uczyć się tekstów na pamięć, bo naprawdę
Byś nagle przedwiośnie przyniósł na furiozę.
być może tak, przypomniałyby mi się teksty, które wkułem 20 lat wcześniej, bo w pewnym momencie mózg naprawdę działa zupełnie na własnych warunkach, kiedy nie przyjmujesz cukru. Ale rzeczywiście unikałem bezpośrednio tego wszystkiego, co mogłoby spowodować, że ta masa by przyrastała. Ja ją biłem, cały czas biłem. Z 86-7 kg zleciałem w takim pikowym momencie furiozy 71,4.
Wiesz, kiedy ja ważyłem 71,4?
Jak miałeś 13 lat.
Witam w klubie.
Słuchaj.
No.
Ja wiesz co, no, ja dawno zrozumiałem, że moje ciało jest moim narzędziem. Mówili nam to na planie, mówili mi to w szkole teatralnej, więc wiedziałem, że żeby być sprawnym, cały czas muszę ćwiczyć, więc to moje cielsko było przygotowane do tej ciężkiej pracy. Ale to jest dobrze powiedziane, właśnie było przygotowane na pracę ekstremalną. Więc
I treningi MMA też oczywiście musiały być, nie?
nie było treningów MMA, były treningi bokserskie, techniczne. Starałem się, wymyśliłem sobie, że mój bohater nie używa nóg, bo nie lubi nóg.
Bo nie chcę. Ale to niektórzy chłopcy nie ćwiczą nóg i potem, wiesz, masz tak szeroko
Wiesz co, ale ja nie musiałem, dlatego że akurat nogi to jest ostatnia rzecz, na którą powinienem poświęcać czas. Także wyrównałem sobie to, co miałem, z tym, czego nie miałem. Przerzuciłem trochę tłuszczu z okolic, wiesz, tutaj brzucha na klatkę,
brzucha na klatkę, na barki i na sześciopak. Ja mam boiler.
a później tak wszystko zrzuciłem i zostało samo białko zostało.
Ale powiedz mi, Golden, ciężko, ciężko było wyjść, ten Golden ciężko z ciebie wychodził, tak tytułem końca?
Wiesz co?
Bo ja bym się bał ciebie spotkać. Jakbym zobaczył takiego człowieka u siebie na dzielnicy, no to powiem ci...
Po robocie u dziewczyn w charakteryzatorni ściągałem wszystkie moje tatuaże, a na koniec wyjmowałem złotego zęba.
A ten tatuaż to jest naturalny, czy to na potrzeby promocji?
No pewnie, że naturalne.
Ja, kurde, to musisz mi tatuatora dać kontakt, może... A, okej. Prawdziwy aktor, Mateusz Damięcki. Serdecznie polecam jego rolę Goldena w filmie Furioza. Nareszcie kino gatunkowe, takie ja lubię. Sensacja, bijatyki, rap, samochody, narkotyki. Sprawdźcie, Mateusz Damięcki i goły tyłek, ale to dla dziewczyn.
I goły tyłek jeszcze. Wpadajcie na Furiozę.
Pozdrawiam, dzięki.
Cześć.
Subskrybujcie kanał Mateusz Damięcki, Bartosz Boruciak. Pozdro, elo.